Witam Was bardzo serdecznie we wrześniowym omówieniu mangowych nowości. Dzisiaj, w odróżnieniu od poprzedniego miesiąca, mam Wam do przedstawienia mangi od większości wydawnictw. Yoshiki i Hikaru od dziecka byli najlepszymi kumplami, znali wszystkie swoje tajemnice i rozumieli się lepiej niż rodzeni bracia. Jednak pewnego dnia Hikaru zaginął w górach, a gdy po tygodniu wrócił do domu, nie był już taki sam. Z czasem Yoshiki zauważył, że jest coś z nim nie tak, zupełnie jakby w ciele jego przyjaciela zamieszkało coś innego. Kiedy fałszywy Hikaru potwierdził jego przypuszczenia, Yoshiki zdał sobie sprawę, że nie ma wyjścia. Dla własnego dobra musi dalej trwać u boku istoty podszywającej się pod Hikaru. Tymczasem w wiosce zaczyna dochodzić do niepokojących incydentów. Ryo jest transpłciowym mężczyzną. Fakt ten przysparza mu wielu zmartwień. Ma dość szkolnego mundurka i tego, że musi nosić spódniczkę. Właśnie zaczyna się nowy rok szkolny i nagle na jego drodze pojawia się Jin, ekstrawagancki chłopak powtarzający drugą klasę. Nosi zarost, ma kolczyki i długie włosy. Jednym słowem wolny i niczym nieskrępowany stanowi dokładne przeciwieństwo Ryo. Pewnego dnia Jin podchodzi do Ryo i pyta: chcesz założyć ze mną markę? Nikomu nieznani młodzieńcy wzniecają rewolucję. Zaczyna się ich przygoda w świecie mody. Japońska szkoła podstawowa zostaje nagle przeniesiona ze znanego nam świata na koszmarne pustkowia, które nie sposób zidentyfikować. Wkrótce uczniowie i nauczyciele muszą walczyć o przetrwanie w niemożliwych warunkach, nieustannie oblegani przez przerażające stworzenia i nękani szaleństwem. Po części Władcy Much, po części postapokaliptyczny science fiction. Obok tego klasyka nie można przejść obojętnie. Wiosna, pora kwitnienia kwiatów wiśni w Japonii. Właśnie wtedy uwagę Umei przykuł Sakura. Pomimo nieśmiałego usposobienia tego drugiego, mężczyźni zostają przyjaciółmi i poznają się coraz lepiej. Wszystko jednak stanęło na głowie, gdy pijani zaczęli się całować. Zrodziło to masę pytań bez jasnej odpowiedzi. Czy to coś znaczyło, czy tylko poniosła ich pijacka atmosfera? I czemu teraz częściej obaj o sobie myślą? Jest to pierwszy tytuł yaoi od Akumy, jednak jak sami zaznaczają, ich celem jest urozmaicenie oferty i wydawanie wszelkiej erotyki na naszym rynku. Jak również nadal pozostają przy tym, by w większości sięgać po hentaje, także nie ma co się martwić na zapas. A z pewnością i ta manga przypadnie wielu osobom do gustu. Na sam koniec tytuł wydawany jedynie drogą elektroniczną przez Studio J G, który jest w pełni darmowy. Elden Ring, bo o nim tutaj mowa, obecnie ma udostępnionych osiem chapterów, do których link znajdziecie w opisie. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia, cześć!